Dzień dobry, specjalnie na Waszą prośbę trzy przykłady układów równań, e, takie troszeczkę trudniejsze, to znaczy z jakimiś e, ułamkami, pierwiastkami i wzorami skróconego mnożenia. Zacznijmy od układu równań, w którym pojawią się wzory skróconego mnożenia. I zaczynamy najpierw od zrobienia tutaj porządków, to znaczy wykorzystajmy wzory skróconego mnożenia. To, co nam się pojawia tutaj, to jest wzór a plus b do kwadratu, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Korzystając z tego wzoru możemy zapisać x kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli cztery x i dodać b do kwadratu, czyli cztery. Teraz tutaj e, będziemy korzystali ze wzoru a minus b do kwadratu, który różni się od tego pierwszego tylko tym, że mamy minusa przy podwojonym iloczynie, czyli tutaj. E, z tym, że jedna drobna pułapka, uważajcie, przed tym nawiasem, który podnosimy do kwadratu, stoi minus, więc albo zrobimy to tak, że wykorzystamy wzór skróconego mnożenia, tak jak ja robię tutaj, z tym, że napiszę to jeszcze w nawiasie, właśnie ze względu na ten minus, albo zrobimy to tak, jak zrobię w drugim y, kroku. Teraz drugie równanie rozpisuję, znowu korzystam ze wzorów skróconego mnożenia i teraz tak, tutaj oczywiście mogłabym postąpić tak jak w tym pierwszym przypadku, też sobie napisać minus i to, co wyjdzie mi ze wzoru skróconego mnożenia jeszcze w nawiasie, ale możemy też od razu w pamięci, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia, zmieniać znaki. W związku z tym otrzymalibyśmy y kwadrat, ale zmieniam znak, czyli mam minus y kwadrat. Otrzymalibyśmy podwojony iloczyn minus sześć x, zmieniam znak, czyli piszę sześć x i otrzymalibyśmy plus b kwadrat, czyli dziewięć, ale zmieniam znak, czyli piszę minus dziewięć. Jak chcecie, ja powiem szczerze, zazwyczaj piszę tak, ale jeżeli od tego by zależała moja ocena na sprawdzianie albo czy zdam maturę, czy nie, pewnie wolałabym to sobie dla bezpieczeństwa jeszcze rozpisać. Na początek nie zrobię nic nowego, tylko po prostu pozbędę się właśnie tego nawiasu, to znaczy pozmieniam znaki w tym pierwszym równaniu. Drugie przepiszę bez zmian.
I przechodzę do porządkowania tego układu. Zobaczcie, w pierwszym równaniu tu mam x kwadrat, tu mam minus x kwadrat, to nam się bardzo ładnie redukuje. Mam sześć x dodać dwa, cztery x dodać dwa x, co daje nam sześć x i cztery minus jeden daje nam trzy. Prawą stronę przepisuję dwa y dodać trzy. E, tutaj tak samo y nam się zredukują. E, mamy y w kwadracie, mamy dwa y. Zobaczcie, tu zrobiłam błąd. Powinien być y, napisałam x, tak? To wychodziło ze wzoru skróconego mnożenia. No mówię, coś mi się tutaj nie zgadza. Mamy dwa y plus sześć y, czyli osiem y. jeden minus dziewięć, czyli minus osiem i prawą stronę przepisuję bez zmiany. Ja zazwyczaj wolę rozwiązywać układy równań metodą przeciwnych współczynników, więc będę dążyła do tego, żeby mieć x pod x-ami, y pod y-ami, równa się liczba liczba. Czyli sześć x przepiszę, te dwa y sobie przerzucę na tą stronę ze zmienionym znakiem, <clears throat> a trójkę przerzucę na tą stronę ze zmienionym znakiem, czyli będę miała trzy minus trzy, co da mi zero. I tak samo zrobię tutaj. szesnaście x przerzucę, czyli będę miała minus szesnaście x plus osiem y. osiem y przerzucę ze zmienionym znakiem, ale minus osiem plus osiem da mi znowu zero. Żeby wykorzystać teraz metodę przeciwnych współczynników, będę chciała się pozbyć y-ów, to znaczy pomnożę pierwsze równanie przez cztery, wtedy wspólną liczbą przy y będzie ósemka i w jednym i w drugim równaniu. Przypadek dosyć przyjemny, ponieważ już mam przeciwne znaki, więc nie muszę nigdzie dokładać minusa. Mam dwadzieścia cztery x minus osiem y równe zero i drugie bez zmian. Dodaję równania stronami, otrzymuję osiem x równy zero, czyli x równy zero. <coughs> Pozostał mi do wyliczenia jeszcze y. Ja w tym celu wybiorę to równanie. Oczywiście jak ktoś ma życzenie, może któreś z wcześniejszych sobie wybrać. Wybieram to, które jest prostsze. Podstawiam za x zero, dzielę przez minus dwa i otrzymuję, że y też jest zerem. W związku z tym rozwiązaniem tego układu równań jest para liczb x równy zero, y równy zero. No i to taki przykład z wzorami skróconego mnożenia. Weźmy teraz przykład z ułamkami, a na deser zostawimy przykład z pierwiastkami.
Na początku będę chciała pozbyć się tych y, brzydkich ułamków. Popatrzmy, jakie mamy mianowniki w pierwszym równaniu. Mamy dwójkę, tutaj mamy tak naprawdę dziesiątkę i mamy piątkę. Z jaką liczbą nam się skróci zarówno dwójka, piątka i z dziesiątka? Z dziesiątką. W drugim równaniu mam dwójkę, mam czwórkę, to bardzo ładnie mi się poskraca po prostu z czwórką. No i teraz tak, mnożę sobie wszystko, czyli ta dziesiątka przylepi mi się do tego ułamka, dziesiątka przylepi mi się do tego i dziesiątka przylepi mi się do tego. Tak samo będzie z czwórką w drugim równaniu. Dziesiątkę skracam z dwójką, zostaje mi piątka. I teraz tak, ta piątka dotyczy całego tego licznika, więc albo od razu wymnażamy, albo zapisujecie sobie to w nawiasie pięć i w nawiasie x minus y i w następnym kroku wymnażacie. Ja zrobię to od razu, czyli pięć razy x daje mi pięć x, pięć razy minus y minus pięć y, dziesięć razy pięć dziesiątych to po prostu pięć. Tutaj znowu skracam, zostaje mi dwójka i tak samo przez tą dwójkę muszę wymnożyć cały ten licznik, więc otrzymam cztery x dodać dwa y. Drugie równanie, czwórka skraca się z dwójką, zostaje dwójka. Dwójkę wymnażam przez cały ten licznik, czyli mam dwa x minus dwa. Czwórka się skraca, zostaje jedynka, więc nic tak naprawdę do wymnożenia nie mam. Mam po prostu y dodać jeden. Znowu będę rozwiązywała metodą przeciwnych współczynników, więc poprzerzucam sobie tak, żeby x i y mieć po jednej stronie, po drugiej liczbę. Jeżeli cztery x przerzucę na tą stronę, będę miała pięć x minus cztery x, czyli x. I jak dwa y przerzucę na tą stronę, będę miała minus pięć y minus dwa y, czyli minus siedem y. Piątkę przerzucę na tą stronę i mamy minus pięć. Tutaj wystarczy y przerzucić, czyli mam dwa x minus y. Jak dwójkę przerzucę na prawo, to będę miała jeden plus dwa, czyli trzy. <coughs> Przepraszam. No i teraz będę chciała się pozbyć x-ów. Żeby pozbyć się x-ów, wystarczy pierwsze równanie przemnożyć przez minus dwa. dwa dlatego, żeby były dwójki przy x-ach, minus, ponieważ chcę mieć przeciwne znaki. Czyli mamy minus dwa x dodać czternaście y równa się dziesięć. Drugie bez zmian. I otrzymamy po dodaniu równań trzynaście y równe trzynaście, czyli jak podzielimy na trzynaście, mamy, że y jest jedynką. Pozostał nam jeszcze x do policzenia. Ja w tym celu wybiorę sobie to równanie Za y wstawiam już jedynkę. Przerzucam siódemkę na drugą stronę i otrzymuję, że x jest równy dwa. W związku z tym rozwiązaniem takiego układu równań jest para liczb x równy dwa i y równy jeden. I ostatni zapowiedziany przykład, czyli taki z pierwiastkami. Pierwiastek z dwóch x dodać trzy y równa się jeden, minus dwa pierwiastki z dwóch x dodać y równa się jedna trzecia. Na początku on wygląda bardzo strasznie, pojawiają się jakieś pierwiastki przy niewiadomych, ale jeżeli będziemy go rozwiązywać metodą przeciwnych współczynników, e, tak jak ja to zrobię, będzie bardzo szybko. Tak samo jakby ktoś chciał metodą podstawienia, też będzie łatwo. E, zobaczcie, tu mam pierwiastek z dwóch, tu mam minus dwa pierwiastki z dwóch, więc od razu mam przeciwne znaki. Żeby z pierwiastka z dwóch zrobić dwa pierwiastki z dwóch, wystarczy pierwsze równanie pomnożyć przez dwa. I otrzymam dwa pierwiastki z dwóch x, dodać sześć y równa się dwa. Drugie bez zmian. I teraz po dodaniu tych równań stronami, zobaczcie, że od razu nam się x redukują i w ogóle znikają nam te brzydkie pierwiastki. Zostaje nam sześć y dodać y, czyli siedem y. dwa plus jedna trzecia to dwa i jedna trzecia. Zamienię sobie dwa i jedna, e, takie, tą liczbę mieszaną dwa i jedna trzecia na ułamek niewłaściwy, czyli trzy razy dwa sześć plus jeden siedem, mianownik bez zmian. Dzielę przez siódemkę, podzielić to tak naprawdę pomnożyć przez odwrotność. Siódemki mi się ładnie skracają i wychodzi, że y jest równy jedna trzecia. Zostaje do policzenia x. Żeby policzyć x, wybiorę sobie pierwsze równanie, ponieważ ta jedna trzecia ładnie mi się całkiem skróci z tą trójką. Wstawiam za y jedną trzecią. Przerzucam jedynkę na drugą stronę i dzielę przez pierwiastek z dwóch. Otrzymałam parę, taką parę rozwiązań, x równy zero, y równy jedna trzecia. Więc jak widać, mimo że pojawiły się pierwiastki, układ dosyć szybko się rozwiązuje. Dziękuję bardzo.